Nie. Swędzi mnie coś.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Gabriel Nox wpłacił dziesięć złotych.
O, siema.
Kiedy ja występowałem na konferencji, nie wiedziałem, że reszta będzie wyglądała w ten sposób.
Chcesz się włączyć na Discorda?
Walczą tam normalni ludzie, serio, tylko nas przyćmiono.
Ja wiem. Tylko organizacja jest źle zrobiona. No, tutaj nawet robiliśmy sobie ankietę i większość czatu się deklaruje jako osoba L G B T. Więc to nie jest tak, że jest to grupa, która jest uprzedzona do kogokolwiek z powodu orientacji. Ale kwestia jest bardziej tego, że jest w dziwny sposób otoczka zorganizowana. Czy jesteś może osobą, która byłaby się w stanie z nami włączyć i pogadać? Będę musiał sobie donaty wyłączyć, <laughs> serce boli. Chyba że na chwilę nie będziecie wysyłać i wyślecie po rozmowie. To zróbcie...
Gratulacje, użytkowniku! Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
O tym mówię. Dobra, niech to leci, ja ustawię.
Miałem live'a na opóźnienie, miałem teraz taką schizę, bo słyszałem cię w dwóch różnych momentach.
Tak, to jest bardzo... Można się łatwo pomylić. Słuchaj, zakładam, że nie każdy kojarzy, czym się zajmujesz. Z tego, co czat zdążył mi wyjaśnić, jesteś osobą związaną przede wszystkim z TikTokiem, więc ja, jako że nie jestem osobą, która jest obeznana w klimatach TikTokowych, to myślę, że wszyscy byśmy skorzystali na takim wyjaśnieniu, kim jesteś, czym się zajmujesz, żeby nam łatwiej było też rozmawiać.
To się zgadza. O mój Boże, no dobra, więc ja jestem Gabriel Nox, tak się przedstawiam w internecie, nagrywam na TikToku jakieś półtorej roku i to nigdy nie była jakaś szczególnie planowana kariera, ale pamiętam, że nagrałem filmik, w którym odnosiłem się do wydarzeń z Warszawy, kiedy zamykali um, osobę transpłciową na tych um, protestach. Kojarzysz sytuację?
No tam było bardzo dużo imp na tych protestach i strasznie dużo ludzi zostało pokrzywdzonych, to to absolutnie pamiętam. Ale rozumiem, że nagrałeś jakiś TikTok, tak? W którym był komentarz co do tej sytuacji, który zwiralował.
Tak, to był taki, to był trochę, to był taki trochę, um, trochę kontrowersyjny filmik, bo generalnie ja jestem, studiuję marketing, więc ja wiem, co robię. Uh, I nagrałem film, w którym powiedziałem, uh, użyłem słowo p uh, odnośnie jakby swojej orientacji, tylko po to, żeby na koniec się jakby ujawnić widzom na zasadzie hej, ja też.
Mhm.
Um, więc po prostu jakby to chwyciło i to był viral, od tego czasu zacząłem nagrywać i na początku faktycznie dużo mojego kontentu gdzieś tam kręciło się wokół <laughs> samego faktu, że jestem gejem. Ale później zauważyłem, że w sumie są lepsze formy i lepsze, lepsze treści, ale głównie są to trendy albo jakieś takie memy, które mogę... Moją inspiracją są głównie memy, które jakby tłumaczę na, na to medium TikToka. Przerabiam po prostu memy na filmiki.
Okej, dobra. I, I z tego co widzę, działa to też całkiem nieźle, bo tam jest y, ćwierć miliona ludzi na tym TikToku, tak? Dobrze, dobrze.
Prawie. <laughs> Prawie.
Prawie ćwierć miliona ludzi. E, tak czy inaczej, czy Jakby tamta sprawa spowodowała, że finalnie zostałeś zaproszony do Pink M M A, czy to było na zasadzie, że po prostu ktoś, kto dobierał zawodników, gdzieś cię skojarzył, gdzieś cię widział, e, oglądał cię od dłuższego czasu, czy to wszystko jeszcze na fali tamtych wydarzeń było?
Um, wiesz co, ja jestem, ja jestem strasznie cwaną bestią i generalnie do Pink M M A dostałem się przez to, że znajoma, znaczy znajoma, znajoma, która teraz jest znajomą, ale wtedy jeszcze nie była, okazała się brać udział w innej akcji, w której też byliśmy razem i zażartowałem na czacie grupowym, że o Jezus, ty walczysz, też bym sobie powalczył.
Tamtych wirali?
I godzinę później wysłała mi numer telefonu, okazało się, że ktoś im tam odpadł i zadzwoniłem, <laughs> wzięli mnie po prostu z marszu, nawet nie jestem pewien, czy wiedzieli jeszcze wtedy, kim jestem, a, bo byłem po prostu na zastępstwo, ale teraz już jestem pełnoprawnym członkiem.
No nie no, no z perspektywy widza nikt by nawet nie pomyślał, że jesteś na zastępstwo. E, zanim przejdziemy w ogóle do samej organizacji gali, no to wypadałoby zapytać coś, co myślę, że zastanawia wszystkich widzów i coś, na co nie będziesz w stanie odpowiedzieć, bo zobowiązuje cię kontrakt, ale możesz w, na przykład się zaśmiać wymownie albo powiedzieć e, coś sugerującego.
Hmm. Okej.
Czy płacą dobrze? Powinni.
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo prawda jest taka, że nie mam pojęcia, ile płacą gdzie indziej, nie mam punktu odniesienia.
Fame M M A płacą zawodnikom dość powszechnie w setkach tysięcy.
E, no to porównywalnie chyba możecie przypuszczać, że będzie to wypadało trochę skromnie.
Dla skali.
Nie jest to zła kwota, absolutnie nie. Jak na zasięgi, które ja generuję na TikToku, to jest naprawdę bardzo dobra stawka. Nie jest to, nie jest to nic, co sprawi, że będziecie mnie zaraz widzieć w jakimś Lambo albo w Tesli, ale
No nie, zakładam, że przy gali takiej skali, jeżeli organizacja jest w porządku, to pewno z kilkadziesiąt tysięcy oferują zawodnikom.
no już większe, większe szczegóły niestety wejść nie mogę.
Okej, dobra, ale potraktujemy to jako jakąś podpowiedź, także żeby tutaj czat dostał swoje spicy szczegóły. No i pytanie do ciebie. Czy idąc tam, zakładałeś z góry, że będzie to w takim nieco kontrowersyjnym klimacie poprowadzone, czy zostało to przedstawione inaczej?
Um, to znaczy, wiesz co, gala była, gala, przepraszam, konferencja um, była dla nas zachowana niespodzianką, to znaczy mówiono nam, że to będzie po prostu niespodzianka. Nie spodziewaliśmy się praktycznie niczego szczególnego, ani jakichś tam super negatywnych rzeczy, ani super pozytywnych. Każdy chciał po prostu wypaść jak najlepiej. Um, przypuszczam, że przez niespodzianki mieli na myśli Jasia Kapelę, który pojawił się trochę, tak wyskoczył jak Filip z Konopi.
Oj, i mamy spoiler, czy tam będzie naprawdę Jaś Kapela?
E, tak.
A będzie walczył?
Ach, bo ty nie widziałeś konferencji przecież, przepraszam.
Nie, my zaczęliśmy to oglądać dzisiaj dopiero, no.
No tak, oglądałeś ją teraz. E, nie, walczył nie będzie. Dobra, to zachowam wam ewentualne niespodzianki, aczkolwiek nie jestem pewien, jak wielkimi niespodziankami będą.
A, dobra. Dobra, ale w takim razie już wiem, że trzeba oglądać do końca.
<laughs>
<laughs> Ja totalnie się nie spodziewałem tego. No nic, widzowie, mamy spoiler, ale okej.
Z perspektywy gościa...
No ale czego mógłbyś, czego mógłbyś się spodziewać po, po jakby Lasuchicie, po osobie takiej jak Lasuchita? Jakby to było pewne i...
O Jezu, tutaj diss na, na ludzi odpowiedzialnych za...
Mm, wiesz co, nie, nie do końca chodzi o jakiś diss, jakby my po prostu wiedzieliśmy, jaką postacią jest Lasuchita i jakby z czym się ją je. I w momencie, kiedy wyszła na scenę i, i tam zrobiły to, co tam sobie zrobiły, jakby nie spodziewaliśmy się kompletnie niczego innego, tylko moment, w którym jakby pewne rzeczy się skumulowały razem do kupy, było takim, że o Jezus, byliśmy gotowi na wszystkie te pojedyncze rzeczy, ale nie na wszystkie naraz.
Pytanie, jak wyszliście i zobaczyliście się za kulisami, jaka była reakcja grupy?
Znaczy,
Złapaliście się za głowę kolektywnie? Co, co ona robiła?
jest mega ciężko powiedzieć, bo to było tak, że część z nas siedziała i oglądała konferencję razem z widownią, część z nas była w tym jakby naszym pokoiku, a część z nas była gdzieś tam w ogóle w Żabkach i innych sklepach, a jeszcze inna część na papierosach, więc byliśmy taką rozpierzchniętą grupą i prawda jest taka, że ja nawet nie zamieniłem chyba słowa z niektórymi zawodnikami, między innymi z Wiktorem, którego, którego jakby a, też dobrze wspominam z tej konferencji, który będzie tam właśnie z Lasuchitem siedział na panelu.
Okej. Ale jesteście z, tak między sobą, między osobami, które tam poszły walczyć, jesteście na dobrej stopie, tak? Wszyscy raczej jesteście do siebie nastawieni pozytywnie, tak?
Ciężko byłoby, żebyśmy siedząc w grupie przed konferencją na przykład, gdzie widzieliśmy się już tak pierwszy raz wszyscy razem, żeby ktoś zaczął naskakiwać na kogoś, po prostu reszta, wiesz, po prostu potępienie ze strony reszty by stemperowało taką osobę.
No wyobrażam sobie takie sceny.
Więc byliśmy w bardzo przyjaznych stosunkach, aż się zdziwiłem, jak przyjaznych, jak później widziałem konferencję.
Okej. Wiesz co, ja sobie wyobrażam to, że mogłoby się to potoczyć inaczej z tego powodu, że jak się pojawiają duże pieniądze i potencjalnie gigantyczna rozpoznawalność, to ludzie też zachowują się różnie, tak? To znaczy, że ktoś mógłby tam iść i specjalnie odgrywać dupka z tego powodu, że wiedziałby, że przyciągnie to do niego uwagę i przełoży się bezpośrednio na zasięgi. Ale jeżeli wszyscy byliście między sobą spoko, no to bardzo fajnie to słyszeć.
To znaczy, wiesz co, jakby ja nie chcę jakby opowiadać o tym, jakie są moje osobiste odczucia, odczucia na temat, nie wiem, jakiegoś tam inteligencji, powiedzmy, innych, innych uczestników, bo to nie o to absolutnie chodzi. Wszyscy są świadomi tego, co robią, wszyscy, wszyscy doskonale zdają sobie sprawę z tego, co robią i wszyscy, wydaje mi się, <laughs> byliśmy autorami tego, co się wydarzyło w stu procentach na konferencji, więc um...
Dobra, to ja może wskoczę tutaj na takie pytanie, które się pojawiło na czacie, uważam je za bardzo sensowne. I to jest pytanie od Suzany, to znaczy mam tutaj ciebie zapytać, pozdrawiamy serdecznie, co uważasz o sposobie prowadzenia tego eventu?
mhm. Pozdrawiam. Konsensus nie jest, chyba nie będzie żadnym szokiem dla was, bo też byliśmy trochę, trochę przytłoczeni, bym powiedział, um, prowadzeniem.
Okej.
A ktoś próbował w trakcie jakoś sugerować w ujęciach, których my jako widzowie nie mamy przyjemności zobaczyć, że hej, może troszkę za daleko lecimy?
Ciężko powiedzieć. Jakby Monika miała słuchawkę, ale nie mam pojęcia, kto, <laughs> że tak powiem, jej szeptał na ucho.
Okej, okej. To był po drugiej stronie.
Um, wiesz co, myślę, że powiem, powiem ci tak. Prawda jest taka, że my jako uczestnicy mogliśmy zareagować, kiedy padały jakieś pytania, które, gdzie nie wiedzieliśmy, jak się zachować, albo może które nie powinny paść. Ja też wiem, że Monika jest bardzo konkretnym typem człowieka i to nie tak, że ona jest złym prezenterem, po prostu jakby medium, to ta forma y, może nie była stworzona dla niej.
Mhm.
Um, więc jako, jako uczestnik na pewno wam nie powiem, że było gównianie, bo absolutnie, absolutnie nie w ten sposób do tego podchodzę. Um, ale powiem wam tyle, wiem na sto procent i to, to mogę wam potwierdzić, bo jakby wiem to z pierwszej ręki, um, wszyscy, którzy są zaangażowani w kolejną konferencję i w galę, przyjęli ten feedback i zdają sobie z niego sprawę. Mamy zapewnienia, że to będzie lepiej. Oczywiście sprawdzimy, jak będzie, ale wiem, że słuchają.
Pojawia się też takie pytanie, tutaj Zablocki je teraz napisał i wielokrotnie już na tym streamie się pojawiało. To znaczy bardzo dużo osób ze środowiska L G B T zabierało głos na tej transmisji, mówiąc, że nie do końca podoba im się sposób reprezentowania środowiska i, i w jaki sposób by się do tego odniósł właśnie jako zawodnik.
Um, jako zawodnik odniósłbym się do tego w ten sposób, że każdy z nas przyszedł tam reprezentować środowisko indywidualnie. To nie jest e, jakby federacja ogólnie. Bądźmy realistami. Jeżeli do federacji przychodzą różni ludzie, ci ludzie będą mieć różne podejście do życia i spraw, które, wokół których jakby orbituje gala albo ich prywatne jakieś tam e, problemy. Więc każdy z nas reprezentował e, swoje środowisko indywidualnie i nie jestem osobą, która powie, że, że Pink M M A robi coś złego dla jakby środowiska, bo, bo wiem, że ja tam jestem i staram się, staram się. <laughs>
Jasne, jasne. No też nikt nie obwinia bezpośrednio zawodników, bo zakładam, że też wszystkie większe koncepcje na prowadzenie show były pchane przez osoby, których prawdopodobnie nie widzimy oglądając galę. To znaczy na pewno macie takie osoby, które zajmują się tam finansowaniem całego spektaklu, a które się nie pokazują. Dobrze zakładam?
Um, myślę, że tak, ale to nie tak, że to jest jakiś super wielki sekret, bo na gali będzie to już trochę obvious.
Jasne, jasne. No domyślam się, no każda gala ma po prostu ludzi, którzy przychodzą z pieniędzmi i ludzi, którzy odpowiedzialni są za e, prezentowanie podczas tych konferencji. E, jeszcze
No jakby wiecie, też pieniądze nie przyszły znikąd, więc za każdym razem jest jakiś, jakiś finansor.
wiadomo, no szczególnie, że to jest duża inwestycja. To jest inwestycja co, co najmniej setek tysięcy, organizacja czegoś takiego.
Dokładnie. Nie jestem pewien, nie jestem pewien jak, jak wielkie będzie wyjście i czy w ogóle jest planowane jakiekolwiek wyjście, ale myślę, że to nie będzie jakiś super szczególny sekret w jakimś długim, długiej perspektywie, jeśli ktoś będzie ciekawy.
Okej.
Słuchaj, pytanie od użytkownika Bielik. Czy nie sądzisz, że gala próbuje oddzielić osoby L G B T od ludzi hetero? Ja też jestem ciekawy, tylko dodam, że te, też gadaliśmy na czacie, że rzeczywiście jest tak, że w innych federacjach tak samo skutecznie walczą i robią karierę ludzie ze środowiska L G B T, to znaczy nie są wykluczeni, przynajmniej ja tego nie odczuwam.
Um, wiesz co?
Jeżeli ty to odczuwasz inaczej, no to też proszę powiedz o tym.
Nie, ja ci przyznam rację, na początku miałem dokładnie to samo myślenie, jakby dlaczego, dlaczego, dlaczego to w ogóle istnieje. Ale Darek Rose, który również później będzie opowiadał, to znaczy wyjdzie i no jest jednym z zawodników, jednym z tych głównych walk. Darek powiedział mi na zdjęciach, kiedy byliśmy do przygotowywania jakby materiałów na galę, tudzież na raczej social media, że postawcie się w jego sytuacji, takiego delikatnego chłopaczka, który jest beauty boyem. Do jakiej federacji on mógłby iść? W jakiej federacji ktoś chciałby, chciałby zobaczyć jego walkę? Może, gdyby przyszedł od razu z Kubą Szerem i powiedział, hej, chcemy walczyć, może by się zdecydowali, ale raczej sami by do niego się nie zgłosili, a federacje nie działają w ten sposób, że czekają, aż ktoś sam się zgłosi, to oni mają gotowe listy zawodników. Po prostu nigdy taki Darek albo Kuba Szer nie byliby nawet prawdopodobnie, wiecie, mieli szansę, gdyby nie to.
Jasne. Rozumiem. Słuchajcie, czy czat ma jeszcze jakieś pytania? Ja od siebie może jeszcze zadam takie pytanie, skoro nic się na razie nie pojawiło. To znaczy, dlaczego, bo nie do końca to rozumiem, gala właśnie prowadzona jest w, w oparciu o to założenie, że pozdrawiamy hejterów, oglądają nas hejterzy, hejterzy, yy, idźcie sobie, zajmijcie się czymś
Miłość to jednak piękna rzecz.
Proboszcz sto siedemdziesiąt trzy wpłacił dziesięć złotych.
lepszym, bo dla mnie to właśnie wywołuje troszkę tych hejterów, no nie?
Czy aromantyczność zalicza się do L G B T?
To sprawia, że oni, yy, oni będą bardziej się tym interesować, będą przyciągnięci, no to tak podjudzanie ludzi dla mnie to jest troszkę, no nie? Że zakładanie, że hejterzy będą, zanim się pojawili.
Ja jako, ja jako osoba, która zajmuje się może trochę marketingiem albo przynajmniej social mediami, wiem, że um, o swojej widowni nie mówi się źle, nieważne, która by to nie, widownia nie była.
No właśnie.
Plus e, nie powinno się takich rzeczy prowadzić w mowie jakiejś, w, mo, w, no, w mowie nacechowanej negatywnie po prostu. Um, tylko że, no tak jak mówię, Monika, no jakby wiecie, ona zasłynęła głównie z Big Brothera, jeśli dobrze pamiętam. Były trochę inne czasy, trochę inne media, trochę inna, inna forma jakby produktu, który ludzie konsumowali przez wtedy jeszcze telewizory. Um, być może po prostu, no tak jak mówię, Moni- Monika nie była najwłaściwszym wyborem na to stanowisko, co oczywiście nie znaczy, że jest złym prezenterem, zaznaczę jeszcze raz, czy tudzież e, osobą medialną. Um, ale myślę, że może to też był trochę stres po jej stronie, ale jakby myślę, że po prostu może ona miała takie, takie myślenie, że faktycznie dużo ludzi, którzy, którzy nienawidzą albo będą nienawidzić, albo będą po prostu, nie wiem, tak prozaicznie mówiąc, mówiąc hejtować, że faktycznie oglądają i może z jakiegoś powodu czuła taką potrzebę wyzwolenia pewnej frustracji.
Okej.
Jasne, jasne. Ja się dziwię właśnie pod tym kątem, że e, ja za każdym razem jak obserwuję internet, a można powiedzieć, że obserwuję go zawodowo, widzę to, że jeżeli ktoś zamiast kierować swój przekaz, tak jak mówiłeś, do swoje, swojego audiensu, zaczyna go kierować do hejterów, to osiąga kompletnie odwrotny efekt. To znaczy tych hejterów będzie więcej, więcej i więcej. Dlatego zastanawiałem się, czy ta gala nie została dosłownie troszkę obliczona pod, pod ten konflikt, że z góry założyliśmy, że będziemy szukać tych hejterów, bo potem będziemy mieli lepsze zasięgi, cały czas prowadząc z nimi wojenkę podjazdową. To, to mnie ciekawiło.
Mm, wiesz co, na pewno ym, nie jestem pewien, czy to było planowane, ale na pewno federacja skorzystała na tym, że odzew był bardzo, bardzo głośny, szczególnie wśród przeciwników. Um, no tylko tak jakby, wiesz, myślę, że to nie było założeniem, bo ja znam jakby osobiście tych ludzi, którzy organizują tę federację już teraz, jakby to też nie tak, że się znamy nie wiadomo jak bardzo, ale mam wrażenie, że mam dobrego czuja do ludzi i ja wiem, że, to, że, że one by tego, one by tego nie zrobiły po prostu. Na pewno nie miało się spotkać z tak negatywną reakcją, jakby nie, nie wierzę, żeby planowały to, to, to po prostu. Po prostu coś poszło już nie tak w trakcie. Jakby wiesz, poluzowało się parę zębatek i może trochę się sypło. <laughs>
Okej. Słuchaj, tak patrzę na czat i z tego co widzę... Okej, jest jeszcze jedno pytanie, bo tak to jest już recykling troszkę tych rzeczy, o których mówiłeś, więc nie chcę na siłę e, pytać cię pięć razy o to samo, ale pojawiło się takie pytanie troszkę na kreatywność, to znaczy, czy gdybyś mógł zmienić osobę prowadzącą galę, to kogo byś wybrał na nową osobę prowadzącą? I to jest pytanie od Olivia X.
Ja was bardzo przepraszam, ale siebie.
Tak?
<laughs> Naprawdę.
Dobrze, szanuję, szanuję za szczerość, tak czy inaczej.
Bardzo bym chciał, po prostu to byłoby coś, co bym bardzo chętnie zrobił. I myślę, że może nawet bym sobie poradził.
Okej, no dobra. Słuchaj, no to w takim razie prosiłbym jeszcze o, o to, że, czy, że jeżeli w ogóle chcesz, to co, co byś chciał przekazać widzom na sam koniec e, naszej małej rozmowy? Jakiś taki przekaz od siebie, czy nie wiem, rzucenie jeszcze paru informacji, co, cokolwiek chcesz.
Ja zacznę może od tego, że bardzo podoba mi się podcastowość, w jakiej prowadzisz tę rozmowę. Jest bardzo przyjemnie. Um, a co chciałbym przekazać, przekazać widzom? Mm, wiecie co, jakby przypominam jeszcze raz, przyglądajcie się może pojedynczym ludziom i tym, co, jakby temu, co oni reprezentują, bo myślę, że nie chodzi do końca o to, żeby w jakiś sposób pokazać teraz całej Polsce, jakie, jakie to L G B T jest wspaniałe i cudowne, bo prawda jest taka, że gdybyśmy mieli postawić tylko te wspaniałe wzorce, to to byłoby trochę przekłamane, bo <laughs> prawda jest taka, że środowisko L G B T jest właśnie pełno, tak, pełne takich ludzi, których widzieliście po prostu na tej federacji w tym czy innym, w tym czy innym formacie, albo raczej środowisko też dookoła L G B T.
Wiesz co?
Jakbym mógł coś od siebie wtrącić, no to wydaje mi się, że każde środowisko, absolutnie każde, składa się z ludzi i świetnie to środowisko reprezentujących i ludzi absolutnie chujowych, więc udawanie, że nasze środowisko, jakiekolwiek środowisko by to nie było, takim nie jest, to jest właśnie troszkę czarowanie rzeczywistości.
Nie no. No dokładnie. I problem jest tylko taki, że stety lub nie, zapamiętujemy głównie to, co, o czym się mówi najgłośniej, a najgłośniej się mówi o tym, co w tym przypadku było kontrowersyjne dokładnie i szczególnie negatywny odzew po prostu musiał...
Jest kontrowersyjne.
Jest, jest mi po prostu przykro, że takie osoby jak, jak między innymi właśnie Darek, yy, który jest pod koniec gali, jak Wiktor, który pojawił się na panelu z Lasuczitą, wielu, wielu ludzi, którzy, którzy mogli zrobić coś fajnego na tej scenie, nie mieli albo okazji, albo zwyczajnie tak wyszło, że nie, że, że nie mogli powiedzieć niektórych rzeczy albo pokazać się może z innej strony.
Mhm.
Ale tak jak mówię, patrzcie na nas wszystkich w pojedynkę i może kibicujcie w pojedynkę niż... Nie, to, to nie, jakby wiecie, jak idziecie na, jak idziecie na mecz, to nie kibicujecie organizatorom, tylko, tylko drużynie.
Słuchaj, ja ci powiem tak na koniec, że wydaje mi się, że czat bardzo pozytywnie zareagował na naszą rozmowę i wszyscy chyba cenią to, że bardzo szczerze do tego podchodzisz i po prostu mówisz, co myślisz, nie zasłaniając się co chwilę kontraktem, czy tym, że nie, nie wypada, że bierzesz czymś udział, więc giga szacunek od nas za odwagę i za to, że e, mówiłeś, po, wydaje mi się, szczerze. E, czat też raczej ma takie wrażenie.
Wiesz co, są szczegóły, o których nie mogę oczywiście powiedzieć, ale myślę, że federacja jest świadoma tego, jak, jakie, jakie twoje widzowie, jakby ogólnie ludzie, odbiór, ludzie, którzy odebrali tę galę w ten czy inny sposób, wiedzą, jakie mają nastawienie, więc to też byłoby trochę głupie, gdybyśmy teraz wszyscy koloryzowali to, co się wydarzyło. Ja wiem, że...
No wiesz, no, zapraszamy tutaj regularnie Marcina Mazura i on, on czasami lubi poczarować.
<laughs> No, wszyscy są inni, no.
Słuchaj, dzięki ci piękne. Rozmawiał z nami Gabriel Nox. Gabriel, gdzie, gdzie cię można znaleźć i pod jakimi nazwami?
A wszędzie jako Nox, podkreślnik, Gabriel, w sumie wszędzie, mam na myśli Instagrama, jak i TikToka. Twitch, streamuję też na Twitchu, <laughs> sam komentowałem tę galę.
O!
Gram głównie w Simsy, więc jeśli jesteście fanami jakichś tam szczególnie energicznych gier, to może niekoniecznie, ale jak chcecie przyjść, pogadać, popatrzeć, jak buduję w Simsach, to zapraszam.
Zapraszamy serdecznie. Jakby ktoś z moderacji mógł tutaj skopiować na czat parę razy link do Twitcha albo Instagrama, to myślę, że dużo osób chętnie by cię odwiedziło. Ja ci pięknie dziękuję za naszą rozmowę i za odwagę, żeby się tutaj pokazać na żywo i życzę ci wszystkiego dobrego.
Ja również dziękuję ci bardzo. Pozdrawiam ciebie zarówno jak i czat. Trzymajcie się ciepło i bawcie się dobrze, oglądając dalej. <laughs>
Dzięki. Cześć.